Halo, halo, witam wszystkich. Mamy tu dzisiaj takie zadanie z ciągów aż za 6 punktów na poziomie rozszerzonym. Pierwsze, co bym proponował zrobić, to zamienić język polski na język pisany, czyli po prostu co my tu z pierwszego zdania wywnioskujemy, że A przecinek B przecinek C to jest ciąg arytmetyczny. I to są kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego. I tutaj może nam się zapalić lampka w głowie, że przecież mamy wzór na sąsiednie wyrazy ciągu arytmetycznego i może warto byłoby zapisać tą zależność. Ta zależność brzmi następująco, czyli wyraz środkowy to się równa wyraz poprzedni plus wyraz następny przez 2. I już mamy pierwsze równanie. Potrzebujemy trzech równań, ponieważ mamy aż trzy niewiadome. Mamy tutaj suma tych liczb jest równa 27, czyli S3, a można napisać, że to jest 27, równa się A1, czyli A plus C przez 2 razy 3. Razy 3, czyli razy ilość sumowanych wyrazów. Jeśli ktoś tego wzoru nie pamięta, to już go Wam tutaj pokazuję i objaśniam. Oczywiście ten wzór także biorę z karty wzorów. I tu mamy ten wzorek, czyli Sn to jest suma tych liczb, A1 wyraz pierwszy, AN, czyli A3 wyraz trzeci, przez 2 razy ilość wyrazów. Następnie mamy ciąg A-2, B, 2C plus 1 jest geometryczny. I tutaj także możemy użyć wzoru na wyrazy niepodobne, tylko wyrazy sąsiednie ciągu geometrycznego. I to także zrobimy. Czyli co my tu mamy? Tu mamy wyraz środkowy, czyli b do kwadratu równa się a minus 2 w nawiasie i 2c plus 1. I tu mamy układ trzech równań. Mamy trzy niewiadome, więc bez problemu to policzymy. Tutaj już widzę, że trochę może to poupraszczamy, czyli w pierwszym równaniu napiszemy sobie 2b równa się a plus c. Drugie równanie podzielimy przez 3 i pomnożymy przez 2. Jak podzielimy przez 3, to będziemy mieli 9. Jak pomnożymy przez 2, będzie 18. I z tych dwóch równań możemy sobie napisać, że to będzie 2b równa się 18. Ponieważ mamy tu a plus c, jak pod to a plus c podstawimy 18, to mamy 2b równa się 18. I tu będziemy mieli b równa się 9. Czyli już b mamy, zostaje nam a i c. Więc może skorzystamy sobie z trzeciego równania i postawimy na początku b do kwadratu i mamy a minus 2, 2c plus 1. I teraz na przykład postawimy sobie pod a, żeby mieć tylko jedną niewiadomą. No to postawimy sobie tak, że będziemy mieli 81 i tutaj a będzie się równać 18 minus c, czyli będziemy mieli 16 minus c. Czyli tutaj ja sobie napisałem, że a równa się 18 minus c i postawiłem sobie to tutaj. Minus 2 to będzie 16 i minus c. To mamy 2c plus 1. I teraz jak widać, tu mamy równanie kwadratowe, więc wszystko przeniesiemy na jedną stronę. I następnie policzymy sobie po prostu deltę, żeby wyliczyć miejsce zerowe. I tutaj minus 4ac, czyli minus 4 razy 2 razy 65. Czyli to będzie 961 minus 8 razy 65 to jest minus 520. Więc delta będzie wychodzić tutaj 441. I pierwiastek z tej delty, ponieważ będzie on później nam potrzebny, to jest, moi drodzy, 20 chyba będzie, 21, tak, 21. 21 i możemy teraz policzyć C. C to będzie C1, to będzie minus B, czyli 31 minus pierwiastek z delty, czyli 21 przez 2a, czyli przez 4. Czyli to będzie 10 czwartych. Natomiast C2 to będzie 31 plus 21 przez 4, to jest 52 przez 4. I teraz już tak naprawdę możemy pisać odpowiedź, ponieważ mamy B i A, no to sobie napiszemy odpowiedź. Odpowiedź to jest bardzo ważna, ponieważ moglibyśmy bez odpowiedzi stracić punkty. Na pewno tam B równa się 9 lub tu także B będzie się równać 9.
No tutaj C2, no to będzie, może bez tego C2 będziemy pisać. No to tutaj będzie 52, 52 czwartych, no to jest 27 czwartych. 27 drugich. I tutaj będzie C równa się 10 czwartych, czyli 5 drugich. I pamiętamy, jak obliczyć A. A to jest 18 minus C. A równa się 18 minus 5 drugich, czyli 2,5. No to to jest 15,5. 15,5, no to będzie 31 drugich. Natomiast tutaj A równa się 18 minus 27 drugich, no to tutaj już może ja zamienię tak, 36 drugich minus 27 drugich, no to mamy 9 drugich. O, przepraszam, 9 drugich. No i taką byśmy uzyskali odpowiedź, czyli taki układ równań A równa się tyle, B tyle i C tyle lub tyle. I taka będzie odpowiedź i to by było na tyle.